Cześć, tutaj Łukasz, firma Chicco. Jestem dzisiaj w sklepie Tosia w Warszawie na ulicy Kopieników i chciałem Wam krótko scharakteryzować naszą kompaktową spacerówkę wózek Chicco Goody Xplus. 7,5 kg wagi, system AutoFold, czyli wózek składa się jak widać sam. Pałąk również w bardzo prosty sposób możemy złożyć, dzięki czemu wózek zajmuje mniej miejsca w bagażniku samochodu. Co poza tym? Anodowana rama, bardziej odporna na zarysowane niż tradycyjnie lakierowane ramy. Mechaniczna regulacja oparcia, dzięki czemu uzyskujemy często wymaganą przez dzieci pionową pozycję. Budka z filtrem UV50 z możliwością przedłużenia. Jest ona też wodoodporna. Poza tym mamy amortyzację zarówno na przednich i tylnych kołach, możliwość blokady kół przednich do jazdy na wprost i w zestawie jest jeszcze folia przeciwdeszczowa. Tyle ode mnie.